W poniedziałki, środy i piątki od godziny dziewiątej piętnaście temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. W każdy poniedziałek, środę i piątek od godziny dziewiątej piętnaście temat dla reportera.
No i czas rozpocząć dzisiejszy temat dla reportera. Na naszym zegarku jest już szesnaście minut po godzinie dziewiątej. Ze mną jest w studiu Leszek Wspaniały.
Dzień dobry po raz kolejny, a po raz pierwszy w temacie dla reportera.
Dzień dobry.
Po, po weekendzie, co ciekawego macie dla nas, jeśli chodzi o tematy dla reportera?
E, tak.
Przez najbliższy kwadrans z Bartkiem czekamy na wasze informacje, a mamy też pewną odpowiedź z, od służb miejskich co do zgłaszanych uschniętych drzew na terenie Głogowa. Wiemy, w tej chwili mamy oficjalne stanowisko, że jest jeszcze zbyt wcześnie, żeby stwierdzić, czy drzewo uschło, czy też nie.
Mhm, mhm.
Należy poczekać, aż wegetacja ruszy i wtedy będziemy mieć pewność, co usunąć, a co nie. Jesienią ubiegłego roku zrobiono porządną selekcję i w najbliższym czasie służby ponownie pojawią się w terenie, żeby sprawdzić, czy jest coś do wycięcia, czy nie. Pozostając w temacie zieleni, ale przypomnij, Bartku, numer telefonu.
siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście, pod ten numer możecie dzwonić cały czas.
Ostatnio też jeden z naszych słuchaczy z Polkowic, bo przecież dzwonicie do nas z całego regionu, dopytywał, co z terenami zielonymi, które miały tak licznie powstawać na terenie Polkowic. Mamy wstępną odpowiedź, <clears throat> że prace cały czas trwają przy zazielenianiu Polkowic, natomiast konkretna informacja jeszcze dziś z Urzędu Gminy. Odpowiemy w środę w temacie dla reportera, a jeszcze dziś o tym będzie można przeczytać w portalu miedziowe kropka p l.
A czy wiadomo, kiedy jakieś krzaczki zostaną podlewane?
Są podlewane.
Tak, na bieżąco?
Są, tak. No z tego, co ja widziałem, służby jeżdżą, jeżdżą z beczkowozem, taka dosyć, dosyć poważnej, szerokiej średnicy szlauf i wio.
Z nami jest pierwszy słuchacz na linii. Halo, dzień dobry, witamy.
Dzień dobry panom. Ja dzwonię z Głogowa. Tutaj kiedyś, ja nie wiem, czy panowie sobie przypominają, że kiedyś, znaczy zeszłego roku dzwoniłam w sprawie, tu na ulicy Sikorskiego tłukły tak te pokrywy na tych studzienkach kanalizacyjnych.
Mhm. Klawiszowały, mówiąc krótko. Mhm. Hałas, hałasowały.
Tak, tak. No i z powrotem zaczynają. Już przez weekend to już tak tłukły, po prostu myślałam, że troszeczkę się ruch zmieni, zmniejszy przez <laughs> to.
Aha. A w którym miejscu dokładnie na Sikorskiego?
Tutaj wie pan przy tych, przy tym nowym, jak to się nazywa, tym nowa galeria.
Przy Multiboxie.
Mhm.
Multiboxie, tak. I tu jest ten przystanek. Ja akurat na wprost przystanku, no i jeszcze tam za stronę, od Sikorskiego jadąc, nie?
Mhm.
Do w stronę ronda i tam za rondem też jeszcze, bo byłam na balkonie, to słyszałam, jak tam tłuką te studzienki, a to nie da rady wytrzymać, bo tu jest tak nasilony ruch. Przydałoby się, a po drugie przydałoby się, nie wiem, jakiś, jakiś radar, czy jakiś foto, fotoradar tutaj na tym rondzie, bo naprawdę nocami i w ogóle na akurat tej nocy to dzisiejszej to normalnie o pierwszej godzinie jak zawyły te samochody, czy jeden jakby rakieta leciała, to już
Ale mówimy teraz o którym rondzie w Głogowie?
tutaj ten, ten nowy rondo wojska.
Czyli tu na Wojska Polskiego koło Multiboxu.
Artylerzystów, tak.
Arty, artylerzystów.
Mhm. Mhm. Tak.
Dobrze.
No bo kiedyś wiem, że pan Chruszcz tam upominał się o jakiś radar czy coś tam, żeby zmniejszyć, bo oni naprawdę jeżdżą, nie patrzą. Tutaj na tym przejściu trzeba tak uważać, tutaj po tej stronie od bloku, jak się idzie, bo oni jak wyjeżdżają z ronda, wie pan, nie patrzą na przejście, czy ktoś idzie, czy nie, tylko patrzą, jakie światła są i dają po garach, jak to się mówi. I patrzą, tylko zdążyć tam na to zielone, tak.
Na zielone.
Naprawdę jest strasznie. No i jeszcze tyle. Dziękuję panu.
Dziękujemy ślicznie.
Przepraszam.
Miłego dnia.
Dziękuję.
Pozdrawiamy. Do usłyszenia.
Dziękujemy bardzo. Nie ma za co przepraszać, tylko czekamy na taki telefon.
Nie jest, nie jest to pierwsze zgłoszenie, jak się okazuje, że na Wojska Polskiego urządzają sobie rajdy samochodowe. No, po raz kolejny przekażemy tą informację oczywiście odpowiednim służbom, a policjanci zachęcają też do tego, aby w takich przypadkach korzystać z policyjnej mapy zagrożeń i tam takie sytuacje i miejsca nanosić, bo jest to weryfikowane, a potem sprawdzane.
Kolejny słuchacz z nami na linii. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja, ma, ja chciałabym dowiedzieć się, czy reklamy wyborcze już powinny być pościągane, bo pani Ewa D., posłanka, jeszcze wisi z reklamą przy Strumykowej,
Już dawno.
To już temat, który był raz zgłaszany, z tego co
naprzeciwko tej Biedronki.
Mhm.
pamiętam.
Mhm. I to nie tylko...
E, ulica Strumykowa, zresztą nie tylko tam, bo jeszcze w niektórych miejscach po prostu aż prosi się, żeby zdjąć te twarze.
No właśnie. Tak się przedstawi.
Ale no niestety, co możemy? Nie, w niektórych przypadkach są to prywatne billboardy, które zostały odgórnie gdzieś tam wykupione, wie pani, i tutaj jest ten problem, że nie, no, nie wiem, czy to też obejmuje, to my się, no my się tam dowiemy, czy to, czy to ten prywatny, czy nieprywatny, natomiast nie wiem, jak to jest dokładnie z tymi billboardami, czy jeśli jest prywatny, to ta reklama y, też nie może być zdjęta.
Aha. No to nic.
To, to też się gdzieś tam dopytamy i dowiemy. Bardzo dziękujemy za to zgłoszenie, bardzo dziękujemy za ten telefon i czekamy na kolejny siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Coraz więcej takich normalnych tematów się pojawia, co bardzo nas cieszy, związanych z drogami nie tylko. Z nami jest kolejny słuchacz na linii. Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja chciałam nawiązać do tych rajdów nocnych, co pani się tutaj wypowiadała,
Mhm.
Mhm.
że to nie tylko tam na Sikorskiego. Proszę pana, ja mieszkam tutaj um, przy pierwszym Piastowie i tu patrząc drogę um, od stadionu do Górkowa, albo tutaj jak cukiernia była Walickiej i ten skręt, zawsze zapomnę, jak ta ulica się nazywa, tak jak jedynka jedzie, tamtą dwupasmówką na dół, w stronę Biedronki Netto, to tutaj naprawdę
Mhm.
Kazimierza Wielkiego, tak?
wieczorem, jeszcze raz?
Ulica Kazimierza Wielkiego chyba, tak?
Chyba tak, wie pan co, no ja tutaj mieszkam, ale niestety zawsze, zawsze zapomnę.
Mhm, no dobrze, no rozumiem.
To tutaj, proszę mi wierzyć, wieczorem, jak już tak po prostu leżę i, i wiadomo, teraz coraz cieplej się robi, więc okno się tam uchyla momentami, to słychać takie piski i tak jak pani się wypowiadała, jakby rakieta goniła.
Mhm.
Tutaj prawdopodobnie sobie też urządzają co niektórzy wyścigi i fajnie by było, żeby tutaj też jakieś ograniczenia były. Wie pan co, ja już nie mówię o tych progach zwalniających, bo te progi zwalniające po prostu są rozbierane, tak?
Czyli mamy tak, kolejne zgłoszenia co do wyścigów na ulicach miasta. Była ulica Sikorskiego, wcześniej jeszcze Wojska Polskiego, dzisiaj Kazimierza Wielkiego i Wita Stwosza. I tutaj te sprawy zgłosimy, aby wieczorem tam patrole częściej może zajrzały. Co do progów zwalniających, no to tutaj można by sporą rozprawkę napisać na ten temat.
Tak.
Jedni są za, inni są przeciw, jedni są za takimi progami, które są przez całą szerokość, inni za tymi wyspowymi.
Całość, inni, tak.
No i tak
Co, co?
specjalistom to zostawmy może.
Tak, i właśnie co, co osoba, to inne zdanie.
Mhm.
Dziękujemy bardzo za kolejny telefon.
Co kibic na trybunach, to trener.
Tak jest, siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Kolejny słuchacz, słuchaczka z nami już. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry Państwu. Ja dzwonię z taką sprawą z Alei Wolności.
Mhm.
Jak wychodzę z klatki, to są śmietniki, kontenery. I w tych śmietnikach powinna być zamknięta ta krateczka, podchodzą bezdomni i tak jest naszczane, że prawie taki smród, że w oczy pali. Jak będą te upały, to całkiem się nie wyjdzie z klatki. Całe obrzeże murów pozaszczywane, strasznie to wygląda, okropnie, patologia sama.
Aleja Wolności numer
osiemnaście, tam kota Kembapu.
osiemnaście.
Mhm, dobrze. Zapisany temat w takim razie.
To jest blok spółdzielczy chyba, z tego co kojarzę.
Dowiemy się, czy można to... Tak?
Dobrze.
Ale tak to jest blok spółdzielczy?
Blok spółdzielczy, tak? Nie Z G M-u. No to my sprawdzimy w takim...
No to my to się dowiemy w takim razie.
Daleko na Alei Wolności nie jest, tak więc będzie można podejść, sprawdzić i zgłosić to służbą.
To chyba tutaj zaraz.
No z tym zamykaniem boksów śmietnikowych też jest różnie, bo inni, jeden zgubi klucz, drugi zapomni, trzeci nie zamknie i chcąc nie chcąc dostęp ma tak naprawdę każdy.
Mhm. Gdzieś, gdzieś widziałem takie rozwiązanie, że są normalnie w kratkach zrobione dziurki na to, żeby wrzucić śmieci, a klucz ma tylko osoba, która zarządza podwórkiem.
Mhm, no tak.
To też takie dobre rozwiązanie dla niektórych.
Halo, halo, ja jeszcze, drogi panie,
O.
O!
dzwonię właśnie z tej Alei Wolności i właśnie tam jest taka dziurka, kratka, żeby lokatorzy
Mhm.
Mhm.
przerzucali te śmieci swoje.
Mhm.
Mhm. A proszę powiedzieć, budynek jest spółdzielczy czy Z G M U?
E, Spółdzielczy, spółdzielnia.
Spółdzielczy. Mhm.
Dobrze. Dziękujemy bardzo. W takim razie wszystko wiemy i będziemy się dowiadywać dalej.
Dziękuję również, do usłyszenia.
Do usłyszenia.
No tak naprawdę dla dobra wszystkich lokatorów, środowiska, pani sprzątającej, która też przez to będzie miała mniej pracy, no ale też uszanujmy to, co mamy wokół i dbajmy o to. Nie, nie, nie tylko.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Proszę pana, ja z taką może nietypową sprawą.
Takie lubimy najbardziej.
O tak, takich nie brakuje.
Znaczy, na razie nic mi nie brakuje, dzięki Bogu, tylko po prostu siły mi brakuje.
Mhm.
Mieszkam w domku jednorodzinnym i tu sąsiedzi, wiadomo rzecz, mają drzewa, różne drzewa. I akurat się tak składa, że rośnie brzoza, bardzo duża ta brzoza. I wiadomo rzecz i natury, że brzoza kwitnie i te baśki opadają. Ja już nie mam siły zamiatać. Czy jest taka możliwość, wiem, że czytałam w gazecie, yy, tylko nie pamiętam już jak dawno i kiedy, czy to jest aktualne, że jak ktoś nie może sprzątnąć, bo ci państwo w ogóle nie sprzątają, przed moją furtką na yy, pół chodnika i na mojej posesji wszystkie te śmieci z tej brzozy opadają.
Ja rozumiem, że brzoza stoi na terenie prywatnym, tak?
Tak, tak.
I, i brzoza nie stoi u pani na podwórku.
Nie, brzoza stoi tak w rogu.
Mhm.
To też jakoś mi się wydaje powinni.
I tylko, i rozumiem, i rozumiemy, że tylko pani tam sprząta.
Tylko ja. Mi już wie pan to obrzydło.
No ja rozumiem, bo ileż można, taka syzyfowa praca, można powiedzieć, nawet na wiosnę, jak to
Tak.
A jakoś...
cały czas opada.
A, nie, a, a tam od, ci, od tamtych państwa ma kto sprzątnąć po prostu, żeby chociaż raz, no oni raz ja jakoś, ale nie idzie się jakoś.
Ale próbowaliście się jakoś dogadać?
To, a to nie ma sensu, wie pan.
Jakoś pani sugerowała tę sprawę?
To nie ma sensu.
Aha.
Mhm.
No.
No to jakaś taka życzliwość sąsiedzka by się przydała. Ta część pani, część oni.
No to jest właśnie problem czasem, żeby się dogadać sąsiad z sąsiadem, ale jak mam, mam nadzieję, że jeśli ci państwo słyszą teraz w radiu, to może jakoś łatwiej będzie się dogadać.
Mhm. Oby. No bo nie sądzę, żeby jakiekolwiek służby miały wpływ na teren prywatny, jeśli ktoś ma u siebie.
No, musiałby być bardzo, ale to bardzo mocno za, za, zanieczyszczony, ale nie tylko takimi kawałkami, że tak powiem, brzozy, tylko jeszcze jakimiś ty, tymi baziami, ale też jakimiś innymi rzeczami. Dopóki tak się nie dzieje, no to tak na dobrą sprawę
Sprawę muszą państwo między sobą jakoś załatwić, dogadać się, spróbować przynajmniej.
trzymamy kciuki i mamy nadzieję, że się uda. Czekamy na jeszcze jeden telefon od y, słuchacza, słuchaczki. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Do godziny dziewiątej trzydzieści jest czas. O! Dzwoni telefon.
Jest telefon.
Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry, witam.
E, Mam pytanie, czy można chodzić już od dzisiaj na ryby normalnie?
Słuchamy. Tak można.
A jest pytanie, a maski obowiązkowe też są do tego?
Tak, obowiązkowe.
Aha. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Proszę bardzo.
Dnia.
Ale słyszałeś ten uśmiech w głosie pana, czy można?
Do usłyszenia.
Jak tak można i od razu jest lepiej, człowiek od razu jest zadowolony.
I do garażu po wędki, po zanętę i wio.
Tak. Dobra, jeszcze jeden telefon, jeszcze jeden słuchacz.
Odbieramy.
Halo, dzień dobry.
A dzień dobry, witam. Ja się bym chciał tylko dowiedzieć, e, jak to jest z jazdą na rowerze, bo cały czas gdzieś tam mówią, że jazda na rowerze to nie, to nie można, e, nie można jeździć rowerem, a jednak cały czas gdzieś tam jadąc samochodem mijam się z rowerzystami.
Nie no, dziś, od dziś w celach rekreacyjnych można wychodzić, tylko tyle, że w maseczce, tak, Bartek?
Tak, tak. Maseczka musi być jak najbardziej. Rowerzysta też taką maseczkę powinien mieć, natomiast z tymi rowerzystami cały czas jest taka tak dziwnie w naszym kraju, bo tam minister mówił, że trzeba też ograniczyć ruch rowerowy, natomiast inne państwa sugerują, przede wszystkim państwa zachodu, że rowerami można jeździć, dzięki czemu unika się miejskiej e, komunikacji, w której też łatwiej o zarażenie, że rower nie jest tak często spotykany teraz tutaj, no to tylko i wyłącznie dlatego, że były te zakazy i były te mandaty, owszem.
No.
Natomiast od dziś tak rekreacyjnie na chwilkę, jasne, jak najbardziej wyjechać można. I tylko żeby mieć maseczkę, no to jest ta najważniejsza rzecz.
Tak. I nie grupować się.
I nie grupować się, także rowerzyści tam maksymalnie chyba w parach mogą jeździć, ale to jeszcze doczytamy w takim razie, bo wie pan, to tak cały czas na bieżąco wszystko jest zmieniane, cały czas na bieżąco jakieś te obostrzenia są też, tak, bardzo szybko się zmienia, czasem z godziny na godzinę.
No, sy- sytuacja jest generalnie dynamiczna.
Także teoretycznie można jeździć na rowerze, ale maseczka, przede wszystkim te maseczki, no właśnie.
Mhm. I nie w grupie.
I nie, nie łączymy się w grupy ani w pary żadne, takie jakieś większe.
Na temat dla reportera zapraszamy w środę o dziewiątej piętnaście.
W poniedziałki, środy i piątki od godziny dziewiątej piętnaście temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. W każdy poniedziałek, środę i piątek od godziny dziewiątej piętnaście temat dla reportera.